Mhm. To wszystko się zaczęło dawno, dawno temu. Tak się powinna zaczynać baśń o, o papierówce.
Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie na promocji piątego numeru Zina Papierówka.
Dobry wieczór.
Papierówka rządzi!
Mexicanos al grito de guerra.
No siema, dzisiaj będzie trochę nietypowo, ponieważ chciałem wam opowiedzieć o tym, jak się robi zina. To jest najnowszy zin, którego pomagałem stworzyć, zrobić. No i pogadamy zaraz z redakcją i pokażę wam też, jak robi się promocję takiego pisma kulturalno-literackiego.
Mistrz drugiego planu.
O, tak jest, to jest właśnie Karol.
Zajmuję się prozą, więc teksty prozatorskie są długie, więc jest bardzo dużo czytania. Jest troszkę pracy redakcyjnej, jest troszkę poprawiania, a później jest walka mm, w redakcji nad, i rozmowa nad tym, jaki tekst ma wejść. To jest walka, ale też najprzyjemniejsza część tej rozmowy. Także jest to troszkę pracochłonne, ale to sprawia bardzo dużo fajnej satysfakcji.
Autor przyszedł tekstu. Łukaszu, powiedz mi, yy, proszę, co znajduje się w tym piśmie?
Słyszałem, że Meksyk.
Ten numer jest meksykański? Bo ja kocham Meksyk. Bo ja lubię tam jeździć.
Podstawowym składnikiem jest dobór tekstów, których mamy dużo, aczkolwiek też sami próbujemy coś stworzyć. Do tego, do tych składników musimy jeszcze dorzucić odrobinę grafik.
Jest dużo meksykańskich grafik, dużo meksykańskich tekstów, ale przede wszystkim on ma dużo więcej tekstów w ogóle. Nasi, nasi ludzie z Olsztyna przysłali, e, ludzie z Polski przysłali teksty, dużo więcej zdjęć jest. Nie wiem, skąd to się wzięło. Nagle ludzie zaczęli czy, czytać papierówkę, słuchać o nas gdzieś, czy, czy, czy na fanpage'u pojawiło się więcej obserwatorów.
W wolnym czasie spotykamy się i szykujemy to, co Państwo możecie zaobserwować.
Zaczęło się to chyba równo dwa lata temu. Spotkaliśmy się na kursie kreatywnego pisania i z czego się bardzo cieszę, wyłoniła się bardzo fajna, dynamiczna, rzutka grupa, która wyrastała poza taki tradycyjny, konwencjonalny kurs, chciała coś robić po swojemu.
Przede wszystkim, żeby zrobić zina, trzeba mieć fajnych ludzi do tego. A my takich mamy.
Ale ciężko się robi z Meksykanami zina. <laughs> Nie wiem, czy o to będziesz pytał.
Dlaczego ciężko?
Ech, raz, że trzeba ich do tego namówić, a przede wszystkim trzeba ich znaleźć. Eee, później trzeba teksty tłumaczyć. No, dużo pracy, dużo pracy, dużo pracy, ale radocha niesamowita.
No dzisiaj będzie, no po prostu dzisiaj będzie zupełnie inaczej niż do tej pory. No bo zacznie Osmar, tak? Osmar zacznie, nasz Osmar, który jest z Meksyku i z Torunia jednocześnie. Udało się go zaprosić.
Przepraszam, ale ja nie umiem dobrze po polsku. I teraz e, śpiewam po hiszpańsku i jestem trochę chory, ale ja próbuję. Co?
Ten sam, a jakże różny. Wkraczasz w niezwykły świat.
Mam w środku pieska. Nakarmiony, napojony, wykąpany. To czego kurwa wyje?
Że jako dziecko rodzice mnie chyba samemu sobie przedstawili jako Arka. Natomiast e, gdzieś tam w szkole e, podeszła pani i, i mówi: e, słuchaj Artur, ty nie jesteś Arek, tylko Artur. Popatrzyłem na panią i pewnie gdzieś w duchu powiedziałem: słuchaj kobieto, ja wiem, jak mam na imię. Natomiast później było takie dość ciekawe popołudnie w domu. No i od tej pory jest, jest, jest pewien taki mały dysonans. Natomiast przyzwyczaiłem się.
O piwie. Zamiast opiewać zalety tego płynu, wolałem przystąpić do czynu. Dramat.
Spragniony jestem poezji.
I usatysfakcjonowany jesteś jej jakością, tak?
Tak, tak, tak. Mega fajnie to wszystko i znaczy mam wrażenie, że uczestniczę w czymś takim fajnym, wielkim, tak? Takim, który no, taki usatysfakcjonowany już wiem, że wyjdę, tak? Już teraz w połowie, w przerwie mówię to.
Jak wieczór do tej pory wspaniale, wspaniale brzmią zarówno język polski w połączeniu z językiem hiszpańskim.
Tak.
E, super. I muzyka jest do tego, także...
A dlaczego w papierówce publikujecie swoją twórczość?
To może ja powiem. Dlatego, że mieszkamy w Olsztynie i jakoś tam zawiązujemy się, czujemy się związane z tym miejscem, a to chyba to jest taka najfajniejsza e, inicjatywa e, właśnie publikująca prozę i poezję.
Czyli podsumowując, patriotyzm lokalny jak najbardziej. Wiadomo, że autorzy chcą być publikowani, bo nie piszemy po to, żeby nas nikt nie czytał, tylko po to, żeby nas czytano. No to chyba tego każdy chce. I po prostu chcemy być doceniani i doceniać innych, bo to też chodzi o to, żeby nie tylko pisać, ale czytać, co mają do powiedzenia inni.
Zaczęłam pisać, gdy miałam depresję i nie potrafiłam słowami wyrazić tego, co w duszy mi grało, bardziej bolało i cierpiało. I Wiersze mają dla mnie znaczenie terapeutyczne. Otworzyłam się przez nie, otworzyłam siebie, swoją duszę, wyzwoliły mnie i teraz mam nadzieję, że innym także będą służyć i pomagać im w ich drodze.
Ja lubię to, co Karol pisze.
Wszyscy lubimy.
Bo... O, słyszysz, Karol?
Dość tych komplementów.
Dobrze, ale udało mi się. To...
Bo to nie jest takie proste.
Także Karol Fryta przed Państwem.
Zacząłem spotykać się z prostytutkami. Nie wiem, czy to popęd, czy autodestrukcja, bo jeśli dla ciebie jestem nikim, to może łatwiej będzie mi to zrozumieć, kiedy mój stosunek do siebie samego będzie podobny. I to wszystko, co tam dalej z tymi prostytutkami, to mogą sobie Państwo doczytać. Dziękuję ślicznie.
Dostępujemy tak zwanego ukąszenia heglowskiego. To tak w kwestii wstępu.
To rodzi się człowiek nowy, spojony z naturą. Prawda odwieczna odbita w rytuale. Dziękuję.
Al abrir la puerta, yo le contesté con amargura: de las dos que pensé que había, madre, solo hay una.
Lubię szukać podwójnego sensu w niektórych słowach, takie wygimnastykowywać, że tak powiem, jedno z drugim zderzać, żeby jakiś ironiczny albo humorystyczny sens osiągnąć.
Le agradezco mucho a Darek por la traducción y por el proyecto que con mucho amor está llevando a cabo con, y que está compartiendo con todas y todos ustedes. Espero que se la sigan pasando muy bonito y Utzi Lak'ab ti tech.
Także no niestety, no przykro nam bardzo, to jest koniec, ale Osmar tu zaproponował, że gdybyście Państwo chcieli się poruszać, to nauczy nas paru kroków. Więc jeżeli chcemy zakończyć trochę poruszając się, to nie wiem, czy Państwo macie ochotę? Tak.
To jest już koniec naszego wieczoru. Ze mną jest Osman i każdy wieczór, każda promocja kończy się właśnie tym elementem takim ostatnim, finiszującym wszystko i jesteśmy właśnie w barze. I chciałem się zapytać e, Osmara o jego doświadczenia związane z papierówką.
I think it's an amazing experience actually, and it's very good opportunity uh, that they can mix these two cultures, Polish and Mexican culture, in one uh, time about culture, about artists, because actually the art is a place that people never pay attention to it if you don't show it uh, as it is.
Exactly.
So I really enjoy, I really enjoy this. So thank you very much. It was it was very nice evening, and thank you for all the other uh, artists who were taking part on it, and to all of you to invite me here.
Thank you very much.
So thank you.
Thank you.
Thank you.
Już się nie robi zinów. Nie mamy już nożyczek, nie mamy klejów, nie mamy przede wszystkim cierpliwości do takich e, wyklejanek. Ale bardziej wydaje mi się, że zin to jest jakiś taki niesformatowany, bardzo wolnościowy stan ducha. E, I to w nich jest chyba najciekawsza, najfajniejsza rzecz.